Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z CaseHuga. Dzisiaj mamy 2 125 dolarów, dwa koła. No i dzisiaj będziemy otwierać kolejną skrzyneczkę Holiday Heist z eventu Christmas Legends, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy tutaj kodzik ASAX, wtedy macie plus 10% na doładowanie, no i dwie darmowe skrzyneczki na start. Wiele metod płatności, gift cardy, krypto, SkinPay, Giro, Google Gift, credit card, no i to jakieś inne, nieznane mi. Darmowe skrzynki, bonus case'y, wiadomo, jak doładowujecie, to też dostajecie bonus case'y, no i z moim kodem też oczywiście te dwa case'y. No i wood case, pierwsza levelowa skrzynka, co 24 godziny możecie ją otworzyć sobie za darmo. Cashback, wiadomo, tyle ile wydamy, razy 1% to jest postęp ogólnie w cashbacku zbieranym. Teraz co, lecimy. Let's go. Holiday Heist. Kukri Fate, Bowie, Crimson, Brightwater. No, by ta koska. Albo Vaporwave. Po 50, let's go. Dycha na plus. Git. Znaczy 15. O, 13 na plus. Dobra, te plusy poszły się walić. Yeah. Plusik był, ale właśnie... No. Te plusy to idą. Bardzo szybko. 66 dolarów. 50. No i 33, no właśnie, i poszło to. Come on, no sypnij jeszcze coś. Zaraz spróbujmy może Joker, a pojedynczy. Nie. Ale syf. Ostatni raz. Jezu, nie, dzięki. Nie, dzięki. Tak. Case Battle. Spróbujmy Case Battle. 10 takich i 5 takich. Share 4, let's go. Może na 4 fajnie da.
Jakby siadło teraz kosa, to by był git. No ale powątpiłem. No okej. Niby ja bym prowadził. Jakby to był klasik. Jokerki. Kukri Fade przeleciał. Chandika 33. Come on. Vaporwave 2. Spoko. Vaporwave i Drive Glossy. Zarąbiście. Po 330. No trochę odratowało to. Trochę to odratowało. Nie aż tak, ale chociaż te trochę. Na trzech spróbujmy share. Come on. Kukri. O, glovesy, dobra, 300. Come on, no sypnij jeszcze coś. Dawaj. Kukri, jest. Okej, nieźle, 500. Lepsze te 200 w plery niż więcej. Dobra, ostatni raz. Sypnij teraz. Okej, gloves na dzień dobry, to mi się podoba. Huntsman. Dobrze, koska. O, Huntsman u mnie. Git. I chyba nic więcej. Proszę, kukri. Nie. Dobra. Także co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No. Myślałem, że lepiej siądzie. Ale niestety. Także co? Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.